Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem QwarkHub, a to jest kolejny odcinek z gry Ratchet and Clank Going Commando... O, Going Mobile, co ja gadam w ogóle. E, I teraz będę sobie e, dobijał ostatnią e, śrubkę, ale tą z powrotów i potem weźmiemy się za, za kolejną misję. Dlatego tutaj e, szybki speedrun arenki. Przynajmniej mam nadzieję, że szybki. E, zmienię sobie tylko brońkę jeszcze. A jeszcze raz sobie muszę zmienić w sumie. Gdzie to jest? O, było. Jest, dobra. Aha. No, idź sobie. W dół. O! Czy to będzie tutaj? No i łatwo, dobra. No to zwijam się. A przynajmniej próbuję. O kurde. Dobra, nie. Muszę przejść do końca w takim razie. Się już nie cofnę stąd. O, jest. Jest teleport. To nie było takie długie w takim razie. Prawie. O, shit, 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 shit. No oczywiście, że we mnie strzelił, co za... Gnój jeden. O kurde, halo. Dobra, to będzie trudniejsze niż myślałem. To nie takie szybkie. Nie! Odwróć się ich... No. Fuck. O, udało się. Dobra. Jest, mamy to. No dobra, to pewno jedna z ostatnich misji, skoro tu zostały tylko dwie śrubki. W tą stronę coś jest? Nie. Dobra.
Czy tu się coś stanie? Jak... Nie, nie mogę zejść niż w tym momencie. Pyk, pyk i tam są kolce, dobra. Okej. Kurde, szkoda, że te, te śruby się wcześniej nie trafiły, bo teraz, kurde, mógłbym sobie e, s, s, cholera, e, sobie ulepszać R Y N O od razu. A niestety nie mogę tego zrobić, więc pewno będzie oprócz e, tego jednego poziomu sobie jeszcze szybko nabijemy e, poziom na R Y N O. O, o to mi to chciałem powiedzieć. Dobra, trudno. No jeszcze oberwałem, super. Dobra. O, widzę śrubkę, widzę śrubkę. Dobra, pyk. Dostałem jeszcze od czegoś? Zaje fajnie. Kurde, te, te, tamte prądy, czy jak to tam, co to tam jest? O, czy tam są kolce na dole? Tak, tam są kolce. E, przypominają trochę te e, czaszki z trójce. Są takie minigierki z kwarkiem. I pierwsza jest na, na statku pirackim. Tam są takie czaszki właśnie. Tam sobie latają w górę, w dół. Eee, dobra, to jeszcze jedna została. Czy to będzie gdzieś blisko? Proszę, żeby tak było. Mogę tu zejść? Mogę, mogę. A kurde, proszę bardzo. Aha, no to samo wyszło.
To niedobrze, jak na to samo wyszło, bo absolutnie nie wiem, czy teraz nie omijam nic. Gnoju. Dobra, tu na pewno nic nie omijam. Dobra, i tu będzie trzeba iść w tą stronę, dobra. O! No ty. Gnoju. Shit. Dobra, hop. Drugą. Dobra. O, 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 o. Aha, dobra, tu nic nie ma. Dobra, nieważne. Nie, tu faktycznie nic nie ma, tak totalnie nic, dobra. Dobra, tam nie będę się z nim tłukł przecież tyle. E, I w dół, ale w dół. Tutaj w dół. No, dawaj. Okej. O, jest. Nie! Aha, fajnie, fajnie, fajnie. Kurde, teraz trzeba się na górę dostać. To nie wygląda jak jakieś zbyt łatwe zadanie. A nie, dobra. Kłamałem, jest łatwe. A może nie jest? Cholera. Dobra, zaraz zobaczymy. Nieważne, jest łatwe. Hop. Nie! O, jaka tragedia. Dobra, speedrun. Nie no, śmieję się.
Gdyby to nie grało się myszką, byłoby łatwiej i szybciej. Znaczy, pewno dałoby się jakoś zbindować e, przyciski, ale... Yeah. E, za bardzo tego nie umiem zrobić. Dobra, gdzie jest moje R Y N O? Tu jest. Nie, co? Jak to pauza? No. Hopie. No. Okej. A zobaczmy, czy tutaj gdzieś spadnę, to będą kolce, czy... Oczywiście, że będą kolce. Ale zobaczmy, dokąd to prowadzi. Może jacyś przeciwnicy... O, właśnie. Ciekawe, czy to był tylko jedyny przeciwnik i... Nie, dobra, jest. Jeszcze frajer zdążył we mnie strzelić. Nie! O, jest życie, super. No aha. Nie. Dobra, dawaj, dawaj. A możesz ty strzelić w końcu? No. Aha. Wow. Co tutaj te R Y N O zrobiło? Kurde. Fajnie, fajnie. Że tak robi. O, właśnie. O to mi chodziło. Przydałaby się amunicja. Dobra. E.
Tu coś jest w tą stronę. Uuu, amunicja i życie. Życie akurat w tym momencie niepotrzebne. Dobra. Nice, dobra. To został nam ostatni poziom z bossem. E, jednak potrzebuję sobie... Co to jest arenka? E, czy... O. Nie no, kup. Kupiłem czy nie kupiłem? Kupuj. O, dobra, teraz kupiłem, nieważne. E, to sobie pójdę na arenkę. Mm. Dobra, zobaczmy. E, może nie. Co tam się stało? Dobra. E, dobra, spróbujmy to sobie zrobić. Zabij wszystkich przeciwników. Pyk. Może to nie będzie takie trudne. Okej. Nie tu. Wróć tam. Pa. Jest, dobra. Nie, nie to. Już się... R Y N O poziom drugi, dobra. Ile tam tych przeciwników zabiłem? Pewno z dziesięciu i tutaj. Mm. Dobra, i sprawdźmy sobie teraz. A, to jest to samo chyba? Nie, to nie jest to samo. O, właśnie. Nie tak. O, to sobie mogę wrócić, dobra, hop.
Okej. Ups. Wow! Fuck. Może tutaj tędy się coś tam... Skrzyna... O! Jest, mamy to. Znaczy tego jednego przeciwnika, którego wtedy nie miałem. Pyk, dobra. Góra. Ku- O kurde. Góra. A, o mnie się rozwalili. Fuck. Okej. Ała. Sorki. Noga mi zdrętwiała. Eee, to? Nie, bo to jest z gazem. Dobra. O ty kurde fre... O! Jest. R Y N O poziom trzeci, dobra. Mm. Chciałem wrócić, ale nie w to miejsce, X D. Eee. No dobra, to w takim razie w tym momencie będziemy kończyć. Mamy tutaj sobie już wszystkie brońki na full ulepszone, zdobyte wszystkie śruby. Eee, przedostatnia misja też już zrobiona. Dlatego bossa zostawiłbym sobie na kolejny odcinek. Ostatni już. E, chyba że coś się spodziewał. Eee, nie no, chyba nic nie było, nie pamiętam w zasadzie już. Eee, także dzięki wielkie za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapek w górę, subskryberów, e, komentarzy i odwiedzenia linków w opisie. Szczególnie Instagrama odwiedźcie. No. Także dzięki za uwagę i trzymajcie się. Do następnego. Cześć!
Thank you and have a quark-tastic day.